Dźwięk odblokowania telefonu, seria szybkich powiadomień, like, komentarz, share. Nie, to niemożliwe. Oni znowu tu są. Co oni biorą?
<laughs> Trzecia w nocy, myślę sobie, cisza, nikt nie patrzy. Rzucę szybki filmik, jutro zbiorę laurki, fani wdzięczni. Ledwo poszło w eter, a tam alert, wibracja w dłoni. Komentarze pierwsze lecą, moi wierni fani, moi oni! Ja nie wiem, jak to działa, czy wy macie jakieś czujniki, wykrywacze moich wrzutek, jakieś w głowach nadajniki. Nie mówcie mi, że to kawa, że to tylko energetyki, bo taka moc nie pochodzi z tej planety, z tej logiki. Kurwa, powiedzcie, co wy tak bierzecie, że kiedy nie wbiję, to wy w sieci siedzicie. Obojętnie czy w dzień, czy to w nocy, zajebisty materiał wam daje tej mocy, hehehe. Skąd wy bierzecie na to wszystko siłę? Ja bym już dawno padł po jednej takiej chwilce. Zajebisty materiał muzykę mieć, he, he, he. Mój telefon ledwo dycha, bateria krzyczy dość, a u was ciągła gotowość, jakby złość na sen to gość. Nieważne, czy to wtorek, czy niedziela, czy wakacje, wytrzymacie wartę, macie na TikToka fundację. Pytałem lekarzy, pytałem nawet naukowców, nie ma wytłumaczenia na zjawisko takich łowców. Łowców moich filmów, co czekają w ciągłym napięciu. To musi być coś więcej niż tylko dobre chęci. Kurwa, powiedzcie, co wy tak bierzecie, że kiedy nie wbiję, to wy w sieci siedzicie. Obojętnie czy w dzień, czy to w nocy, zajebisty materiał wam daje tej mocy, hehehe. Skąd wy bierzecie na to wszystko siłę? Ja bym już dawno padł po jednej takiej chwilce. Zajebisty materiał musicie mieć, he, he, he. To jakiś proszek z Marsa, co skupienie daje na maksa, czy napój od szamana, po którym nie kończy się faza. Dajcie cynk, gdzie to kupić, podeślijcie mi na miary, bo też chcę mieć taką moc, tworzyć dla was bez miary.
Zajebisty materiał. Serio. Podzielcie się. Chociaż małą działeczkę. <laughs> Bit cichnie. Na końcu słychać dźwięk otwieranej puszki z napojem i głośne.